Cześć, ja jestem thetraq i witam was w kolejnym odcinku z Sim City. A więc tak, troszeczkę już się nam to wszystko zaczyna rozwijać, wyrastają, budują się coraz wyższe budynki i to jest dość dobry znak, to znaczy, że wszystko idzie w dobrym kierunku. I dzisiaj tak, po pierwsze jeden z was, chyba Raj, z tego co się nie mylę, napisał, abym umieścił teatr Globe. Wiecie, że chcę tutaj wybudować Big Bena, gdyż ma to być miasto komercyjno-turystyczne. Mm, ale Big Ben jest póki co za drogi i jest to zbyt duża atrakcja jak na takie miasto. Po prostu cała komunikacja miejska oraz brak, mm, brak dojazdów innych niż e, samochodowy. Y, przez to jakby Big Ben stałby się nieopłacalny. No i póki co jest za drogi i tak. A więc umieścimy teatr Globe. Jest to teatr położony w Londynie. Y, jedyny chyba budynek pokryty strzechą, gdyż po wielkim pożarze w Londynie zakazano w ogóle budowania i krycia dachów strzechą. Taka ciekawostka. A więc jest to jedyny teatr pokryty strzechą w Londynie. Znaczy budynek. <laughs> Okej, a więc y, teatr kosztuje tylko dziewięćdziesiąt osiem tysięcy simoleonów, a więc wcale nie tak dużo. Zastanawiam się tylko, gdzie go postawić, y, przy jakiej ulicy. Y, I być może... A co ze szkołą się stało? Znów sale szkolne zapełnione. Ojej, ojej, ojej. Dobrze, w takim razie dodamy kolejną salę. Nie będę, nie będę taki okrutny dla nich. Bam. Już powinno być w porządku. Jak widzicie, wszystko się tutaj nieźle rozwija i coraz wyższe budynki zaczynają powstawać. To dobrze. Chociaż i tak, gdy Big Ben powstanie, to one wszystkie zamienią się i będą w specyficznym brytyjskim stylu. Okej, teraz, ym, teraz powinienem wybudować kolejną odnogę ronda. Mniej więcej w tym kierunku, tylko... No, tak? Tak? W tym kierunku? Dobrze. I tutaj postawię właśnie nasz teatrzyk. Mm. Teatrzyk, teatrzyk. U mnie ciągle jakieś problemy. Tak. Po tym jak postawię teatr, od razu zajmę się zwiększaniem ilości mieszkańców, gdyż to jest nasz taki problemik. Po czym ulepszymy ratusz, aby odblokować yy, dział transportu. A więc, a więc, a więc...
Bam. Teatr nam wyrósł. Jest naprawdę piękny. Nie, fajny jest, fajny. A więc, okej, yy, jutro zatrudnią tam ludzi do pracy, a w tym czasie, słuchajcie, zajmę się dogęszczaniem tutaj zabudowy. Wydaje mi się, że jedyne, co powinienem zrobić w tym momencie, to yy, ulepszyć ulicę, gdyż bez sensu teraz tutaj tak planować na wyrost. Yy, wystarczy pozwolić budynkom się rozwijać. Um, szczególnie w tym miejscu. Już tu jest sporo miejsca. Dobra. Zrobimy póki co ulicę średniej gęstości, gdyż to nam wystarczy. Dobra, a więc... Yy... Aha, jutro zatrudnią, w porządku. I wydaje mi się, że dokończyłbym, dociągnąłbym tą aleję gdzieś dotąd, może. Dobra. Żeby się tak połączyła. Wydamy na to dziewięć tysięcy simoleonów, ale już taka <laughs> inwestycja w przyszłość, że tak powiem. Przynajmniej dobrze to sobie wszystko rozplanuję już. Mm. Ale szczerze mówiąc, o wiele lepiej mi się gra w tym mieście, aniżeli w Liberty. Już widzę, już tak <laughs> jestem troszeczkę bardziej ogarnięty tutaj już. To jest dobre. Też możecie tego nie widzieć, ale ja się tak czuję. Z racji tego, że tutaj nie ma parków, a mamy bardzo duże zapotrzebowanie na średnio zamożnych, więc dodajmy im cokolwiek, żeby się cieszyli. Może jakiś obiekt sportowy. Boisko do koszykówki. Może być. Mm, niech się rozwijają sportowo, przynajmniej nie będą tyli. W takim razie, wiecie co, przyspieszymy czas, bo póki co się nic nie dzieje. A nadal zatrudniają. Dziwne, że za-, zatrudniają jedną dobę zawsze. Um, Okej. Okay. No i co? Jak nam się rozbudują te wyższe budynki, to już osiągniemy pułap piętnastu tysięcy mieszkańców i ulepszymy ratusz. Ulepszymy ratusz i dalsze zmiany poczynię w tym naszym miasteczku. Ogólnie chcę dodać e, dworzec kolejowy. Co się tam dzieje? Musimy odprawiać pasażerów z kwitkiem, bo nie dajemy rady wszystkich przewieźć. Dasz radę dodać garaż? Nie, nie dam razy, nie dam rady dodać garażu. Póki co nic nie dodaję, gdyż zajmujemy się tylko i wyłącznie turystyką i oszczędzamy na transport regionalny. Okej.
<laughs> Jezu, mam nadzieję, że nie słyszeliście, jak mój pies beknął, ale on nie ma wstydu, więc wybaczcie mu. Wybaczcie mu. Brak transportu publicznego. Regionalny system transportu publicznego znacznie ułatwi turystom dojazd do monumentu. Tak jak już mówiłem. Wszystko jasne. O, okej, pracuję. I teraz tak, możemy zaplanować imprezę. W porządku. Zaplanuj imprezę. Sztuka w Teatrze Globe. Koszt imprezy sześć tysięcy. Cały świat jest sceną, a Simowie zaledwie aktorami. Koszt imprezy... Okej. W takim razie nie wykosztujemy się zbytnio. Chyba to będzie jeden wielki fail, gdyż nikt tutaj nie przyjdzie, ale... Dobra, w sumie wiecie co? Możemy dodać yy, przed tym teatrzykiem przystanek. To nie jest zły pomysł. Przynajmniej tutaj autobusy będą zawijały po naszych turystów. Okej. No dawajcie piętnaście tysięcy jeszcze. Ten blok musi się zbudować. I wyjdziemy na prosto. Uwielbiam patrzeć, jak to się tak wszystko rozwija szybko. Zawsze jest taka satysfakcja z tego, co się robi. Okej, ulepszamy. Bam. Ogólnie Simowie mi się troszeczkę zaczęli protestować, bo podatki im podwyższyłem, ale to jest taki, taka bzdura. Podatki dziesięć procent jeszcze narzekają. Masakra. W Polsce są dwadzieścia dwa, czy tam dwadzieścia trzy, a ludzie jakoś nie trują i nie narzekają zbytnio. A więc tak, dodaliśmy, a nie, teraz mogę dodać moduł do ratusza, Wydział Transportu oczywiście, tak jak już planowałem. A szkoda, że nie można nałożyć jeszcze na to i dodać piętra, byłoby fajnie. Ale okej, okay. Rozbudowywujemy ratusz. Jest w porządku. I teraz, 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 teraz przejdźmy do... Już możemy dodać dom burmistrza. Tylko że po co? A, zwiększa wartość terenu dla średnio zamożnych. Czy ja wiem? Czy ja wiem, czy to jest mi aż takie potrzebne w tej chwili? Mm. No wiecie co? Czemu nie spróbować? Nigdy tego domu burmistrza nie stawiałem. Nie jest jakiś super.
A, jak wszyscy są zadowoleni tutaj. Jak, jak się buźki tutaj im <laughs> podwyższają. Dobra, w sumie może było nawet warte. O, to mi się nie podoba coś. Źle tutaj strefy rozplanowałem. Gdyż nie wiem, czy wiecie i ogarniacie, co ja właściwie robię, ale chodzi o to, że budynki powinny być na ogół na wprost do większych ulic. Nie powinny jakby dominować te z tych bocznych, a więc po prostu czym szersza ulica, tym powinna być bardziej zapełniona budynkami. A te mniejsze, boczne, no to już nie, nie zwracam na nich takie, takiej uwagi dużej i, mm, i po prostu chaos ze strefami jest tam wybaczalny. Okej, ale wydaje mi się, że dom burmistrza cokolwiek dał. Zaczną się nam tutaj rozbudowywać, bogatsi, ale dobra. A co z wodą? Co z wodą? Aha. Czyli, że takie buty. Już brakuje. W takim razie yy, postawię pompę gdzieś tutaj. Yy, ja czytam wasze komentarze wszystkie, żebyście nie, nie myśleli. I jeden z was zaproponował mi, żebym postawił yy, wieżę ciśnień na rondzie. Yy, rozważałem to, ale po pierwsze ziemia może się jakimś cudem zanieczyścić czy coś, yy, a na tym rondzie również mogą nastąpić zmiany, a więc póki co te wieże ciśnień niech będą jakoś na uboczu i zbytnio niewidoczne. Okej. Więc z racji tego, że jest nadal ten popyt, to możemy wypełnić tą ulicę strefą mieszkalną, przynajmniej z jednej strony. I zostawimy tak jak jest. No i jeszcze możemy tutaj dogęścić tą siatkę ulic. Tylko tak nie mam zbytnio pomysłu. Słuchajcie, tylko jeszcze muszę, muszę ogarnąć, jaki jest zasięg tej największej strefy. Dotąd, tak? Dotąd, a więc... No włączajcie się podpowiedzi. Lubię podpowiedzi w tej grze. Zawsze. <laughs> Zawsze się przy-, przyjemnie rozplanowywuje drogi. Tylko że nie lubię, gdy się tak to wszystko losowo wyznacza i, i jest czasami trudność z tym i to całkiem spora. Ach, bajzel się tutaj zrobił. Mówię wam, o.
Bo staram się zrobić coś fajnego i inspirować się troszeczkę tym układem ulic z Londynu. W końcu to już niebawem będzie wyglądało jak stary Londyn, ale to nie jest wbrew pozorom takie łatwe, gdyż to jest nadal ten amerykański system dróg i, i planowania. Dobra, może tutaj zrobię po takiej jakby elipsie. O, to będzie całkiem niezłe. I tutaj może jakiś park się znaleźć, coś takiego. Ogólnie całkiem, całkiem przyjemne miejsce. No, no, no. Mógłbym tutaj coś ciekawego postawić, na przykład coś w tym stylu w przyszłości. Bo póki co nie chcę marnować kasy. Śmieciarki z miasta Frontier Fields dbają o czystość naszego miasta. No, a więc wszystko działa tak jak należy. Mówicie mi też, żebym dodał... Mm, dodał, słuchajcie, mieszkańców w tym mieście przemysłowym, ale ja tego nie chcę. Chcę wypróbować, czy da się obejść bez tego, że po prostu miasto jest ukierunkowane tylko na przemysł i nie ma tam nic innego oprócz przemysłu. Mam nadzieję, że mi się to uda. Jeżeli nie, to będę myślał później i się martwił. Nie ma sprawy. Ale będą korki. Już są korki. Muszę jeszcze tutaj do tej alei jakieś odnogi dodać. No ale ogólnie myślę, że będzie to całkiem dobrze funkcjonowało, gdy dodam y, tramwaje przy tych y, większych, przy tych większych dróżkach. A impreza jest o dwudziestej, no więc jeszcze troszeczkę czasu. I do tego czasu w sumie to możemy nawet y, postawić. Y, słuchajcie. Um, mm, mm, mm. Ogólnie wybaczcie, ale ja nadal jestem nieogarnięty, gdyż jest dwudziesta, prawie czwarta. Czwartek wieczorem. Więc bądźcie, pe- bądźcie pewni, że naprawdę to jest jedyny czas w ciągu <laughs> tego dnia, w którym mogę coś nagrać, a więc za jakiekolwiek moje, nie wiem, seplenienie czy mówienie bez sensu was przepraszam, ale troszeczkę wyrozumiałości z waszej strony również nie zaszkodzi w tym wypadku, w tym przypadku. No widzicie zresztą. Teraz główkuję, wracając już do gry, nad koleją i tak sobie myślę, gdzie ją by tutaj potoczyć. Gdzie ją by tutaj potoczyć? I, i teraz tak, źle, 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 źle. Zrobię coś takiego.
Zrobię coś takiego i tutaj znajdzie się stacja. Może się tutaj znaleźć. Może się tutaj znaleźć. O, taka czy niemiecka? Wiem, ja mam naprawdę problemy z tym. A niech będzie zwykła. Już w Liberty była niemiecka. Mi się znudziła. Tak więc, tak więc... Myślę, że stacja może być gdzieś nawet koło ronda. Mm. Albo nie, zrobię jeszcze inaczej. Ale się tutaj zakorkuję, już to widzę. Ale zaryzykuję. Mm, zaryzykuję. Chciałbym zrobić yy, dworzec w tym... Nie, w tym miejscu nie. To już byłoby nierozsądne. Yy, nie. Zrobię tak jak, tak jak chciałem zrobić. To będzie najlepsze rozwiązanie w tym przypadku. Opsa i teraz dojazd od ulicy normalnej. Fajnie. Yy, tutaj również... Nie, tutaj już może być zwykła i normalna ulica wzdłuż tej alei. Tylko że muszę nadal zobaczyć, jak sięga strefa daleko. Dobra, tutaj już nam pokazuje ładnie tryb wyznaczania. Tylko pokaż się. Niech te linie pomocnicze się nam tutaj pokażą z łaski swojej. No, w porządku. Tak więc dworzec jest. No i co? I zaczną przyjeżdżać no jacyś turyści już niebawem. Jak będą mieli do czego oczywiście. Ale na szczęście nasze zarobki są na jakimś tam poziomie i możemy sobie pozwolić na, na inwestycje, które póki co nie są wcale aż tak bardzo przydatne. Bam. Tam dalej zapewne tą autostradę, yy, autostradę aleję pociągnę gdzieś dalej, jakby taka obwodnica się zrobi. Ale póki co zostawiam to w takim stanie jak jest. Taka ślepa uliczka będzie. Troszeczkę. O, ależ. Ło! Ale przyszli, jakich dużo. Jakich dużo. Ło, to chyba się nam opłaci. Ale niezłe tłumy tutaj idą i to ich...
Jaki rozmach. <laughs> A czasem jak idą, naprawdę jak mróweczki takie. Jak mróweczki. I to będzie chyba wypłata, tak? Czyli... Czyli... Okej. Zarobimy na tym. Spoko. A więc w takim razie fajnie, że dworzec się spisał, mam nadzieję, dmucham na zimne. I jeszcze tak sobie teraz myślę, yy, doradźcie mi proszę, bo ja też nie wiem do końca. Nie wiem do końca, czy w jednym mieście opłacalne jest robić kilka dworców, czy wystarczy tylko jeden? Powiedzcie mi proszę, gdyż jak ja widzę tutaj, to te pociągi się korkują, pa- pasażerowie narzekają, jak, jak się z tym uporać? Byłbym bardzo wdzięczny, gdybyście mi odpowiedzieli. Bo wiecie, być może graliście, na, na pewno większość z was, gra, z was grała więcej w tę grę niż ja. Jeżeli tak naprawdę gram y, tylko wtedy, gdy dla was <laughs> nagrywam. Jezu, jakie tłumy. <laughs> A to już chyba przesada lekka. Okej, a więc teatr jest wypełniony po brzegi. Świetnie, świetnie. A więc, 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 a więc... Zajmijmy się naszymi nudnymi strefami, żeby nie było aż tak ciekawie. Tak więc no. Zaczyna to nam całkiem dobrze prosperować. I szczerze mówiąc, yy, dopiero teraz w sumie doceniłem taką specjalizację miasta, gdyż ta turystyka jest naprawdę ciekawa i, i fajna. Jestem pod wrażeniem tego, bo twórcy się naprawdę spisali. Co tam, te wszystkie dymki się wyświetlają. Burmistrzu, społeczność lokalna żąda budowu, budowy portu lotniczego. Społeczność lokalna. Spytamy później, bo szczerze mówiąc ten port to jest dość ryzykowne posunięcie. A i jeszcze coś, właśnie sprawdziłem i się lekko rozczarowałem. Te tereny, na których, na którym jest nasz region przemysłowy, są dość wartościowe w różne tam bogactwa, surowce i tego typu rzeczy, dlatego właśnie tam zrobiłem region przemysłowy. Ale jest, ale jest jedna wada i to ogromna. Tam nie ma połączenia kolejowego z tym regionem i to jest masakra. <laughs> Nie jestem z tego powodu zadowolony, no ale będę musiał to przeżyć. Być może, nie wiem właśnie, chyba da się załatwić transport lotniczy pomiędzy dwoma miastami. Może to jest rozwiązanie. Będę musiał jeszcze troszeczkę się w to zagłębić yy, i rozkminię, jak to działa.
Okej, pousuwamy troszeczkę stref. Z racji tego, że tak trzeba, gdyż mam fioła na tym punkcie, jak wiecie. Yy, bo to wszystko <laughs> musi być w jednym kierunku dla mnie. I ulepszymy również tą drogę, aby wybudowały się przy niej jakieś tam kamieniczki, czy nie wiadomo co. To nie będzie zły pomysł. O, ktoś do mnie pisze, jak dobrze. Tak to jest, gdy się nie wyłącza Skype'a przed nagraniem. A więc ja się już z wami pożegnam, gdyż padam na ryj, za przeproszeniem, i zaraz wam tutaj usnę. A więc tak, siemanko, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, to wiecie, co robić. No i no i cóż, z racji tego, że naszła mnie znów taka wena, super nagranie, to możecie się spodziewać yy, może jakiegoś live streama nawet w weekend. A co? W końcu jeszcze muszę rozkręcić tą serię, yy, w której będę z wami grał w jednym regionie. To wszystko jest jeszcze w fazie przygotowań. Siemaneczko.